Tygodnie przygotowań, prac koncepcyjnych, opracowywania atrakcji i szaty graficznej. Po to, by na targach znów zaskoczyć odbiorców. 13 i 14 marca w rzeszowskiej hali na Podpromiu odbyły się po raz kolejny międzynarodowe targi edukacyjne.
Na naszym stoisku jest bardzo wielu sympatycznych, miłych studentów, którzy umieją w bardzo interesujący sposób opowiedzieć o naszej ofercie dydaktycznej, ale też zachęcić, opowiedzieć o życiu studenckim w ogóle, co myślę, że najbardziej ciekawi maturzystów. Jak to życie studenckie po tej drugiej stronie granicy, czyli po drugiej stronie matury wygląda.
Taka idea przyświecała autorom tego niecodziennego stoiska i, jak się okazało, taka forma spodobała się odwiedzającym. Przy stanowisku Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania młodzież gromadziła się tłumnie.
Moim zdaniem jest najlepszy z tutaj wszystkich, ponieważ ma bardzo ciekawą budowę, ciekawe quizy, przyciąga wzrok, ciekawa obsługa, mili ludzie. No po prostu jest bardzo fajnie.
Gry są, zabawy, prawda, miła atmosfera, obsługa jest bardzo sympatyczna. Widać, że wzbudza zainteresowanie publiczności.
Ile razy w tygodniu można polecieć z Rzeszowa do Londynu, kiedy powstała Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania, czy co to jest SBM? Swoją wiedzę na temat uczelni i wiedzy ogólnej młodzi ludzie sprawdzali w konkursie Quiz wsiz.
Takie gry interaktywne to dobry pomysł na
Ale rzeczywiście bardzo dobry. Po pierwsze przyciąga ludzi, którzy siłą rzeczy obserwują, co się dzieje. I po pierwsze jest ciekawy, zabawny. Może coś wygrać.
Wybór studiów to poważna decyzja, której nie podejmuje się pochopnie. Dlatego oprócz niecodziennych atrakcji, przy stanowisku Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania można było się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy na temat uczelni.
Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie jest według rankingu Wprost najlepszą niepubliczną uczelnią w Polsce. Oferujemy swoim studentom unikatowy system bezpłatnych miejsc, dzięki któremu studenci już od pierwszego roku mogą studiować za darmo. Również nasza uczelnia jest jedyną uczelnią w Polsce, która jest międzynarodowa. Mamy studentów prawie z całego kraju, mamy studentów z całego świata, z Indii, Pakistanu, Nepalu, Chin. Daje to możliwość studiowania w międzynarodowym środowisku.
Tysiące rozdanych informatorów, setki wręczonych prezentów i gratulacje od maturzystów i ich opiekunów za ponadstandardową jakość stoiska i obsługi. Dział promocji Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania już planuje kolejną odsłonę w marcu 2009 roku.